Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym materiale na kanale Genetic Cheaters, a w szczególności witam wszystkie panie, wszystkie kobiety, dlatego że jest to materiał skierowany właśnie do Was. Jest to materiał, w którym poruszymy trzy najważniejsze błędy, jakie popełnia większość kobiet, które mogę spotkać na siłowni, które się do mnie zgłaszają na treningi personalne, które się zgłaszają na treningi online. Generalnie z kim bym nie rozmawiał, prawie zawsze, na początku zwłaszcza, i to niezależnie od wieku, czy jesteś kobietą w wieku 18-20 lat, czy jesteś kobietą w wieku 30, czy po 40, czy nawet po 50, bo z takimi też miałem do czynienia, jeżeli chodzi o kwestie prowadzenia i wspólnych treningów oraz układania diet. Także z każdą z grup, powiedzmy, wiekowych zawsze jest ten sam problem. Problem ten polega właśnie na tych trzech elementach, do których właśnie przechodzimy. Numer 1. Umiłowanie cardio i zajeżdżania się na tym cardio. Generalnie większość kobiet ma to takie klasyczne podejście, które teoretycznie jest logiczne, czyli podejście, w którym im więcej z siebie dam na treningu, w sensie właśnie na aerobach, czy to będzie forma biegania, czy to będzie forma jazdy na rowerze, pływania, wioślarstwa, nie wiem, czegokolwiek, prawda? Form wysiłku fizycznego pod kątem treningu aerobowego jest mnóstwo i generalnie większość kobiet po pierwsze uważa, że to jest główny sposób do tego, aby zrzucić tkankę tłuszczową i główne ich narzędzie, a po drugie robią to w sposób naprawdę hardkorowy. Pot się leje, tętno dochodzi do 150, 160, jakieś turbointerwały, które trwają czasami po 40 minut albo godzinę i tego typu dziwne klimaty. Jazdy na rowerze na 3-4 godziny w weekend na pełnych obrotach i później zajazd, spadek mocy, jedzenie słodyczy, dojadanie. Też często mi się zdarza spotykać osoby, które właśnie mają problem, zwłaszcza są to kobiety po 40 roku życia, po 30 też się zdarzają, które dadzą z siebie takiego maksa na przykład na treningu grupowym w siłowni, czy to będzie w fabryce formy tam, gdzie pracuję, czy w jakiejkolwiek innej, gdzie macie zajęcia grupowe. Na treningu grupowym dają z siebie takiego maksa, że później idą i stwierdzają, no skoro tak się wypociłam, tyle z siebie wydałam, tych kalorii wywaliłam, przepaliłam, to teraz trzeba to uzupełnić. I idą sobie na przykład właśnie z koleżanką, która również była na treningu, idą zjeść sobie na przykład małe ciasteczko czy małego ponczusia z kawusią z mlekiem do jakiejś kawiarni, w naszym przypadku, gdzie jest to Galeria Poznania, może być to Starbucks, może być to Costa Cafe, czy jakakolwiek inna, tak? Każdy z Was chyba zna ten motyw. I generalnie, jaki tu jest główny błąd? Główny błąd jest taki tutaj, że jaki by ten trening aerobowy nie był, on jest tylko dodatkiem. Jest to dodatek, który Ma nas wspomóc w tym, abyśmy mieli większy deficyt kalorii i to dzięki temu, że mamy większy deficyt kalorii, chudniemy, a nie dzięki temu, że jesteśmy tak naprawdę na ujemnym bilansie kalorycznym, od tego chudniemy. Nie dzięki temu, że się spociliśmy na treningu, bo jak zjecie bardzo dużo kalorii, to nic się nie wydarzy. Przykładem są na przykład zawodnicy sportów olimpijskich, gdzie naprawdę wytrzymałość musi być na bardzo wysokim poziomie, czy to będą kajakarze, czy to będą pływacy, czy to będą lekkoatleci, nieważne. Generalnie zawsze w każdym z tych sportów kalorii jest multum. Tak samo sporty narciarskie, tak? Justyna Kowalczyk jadła około chyba 10 tysięcy kalorii dziennie, żeby w ogóle być na tym poziomie zero i być w stanie wykonywać te mordercze treningi. Także to, że wy zrobicie mega morderczy trening, wcale nie oznacza, że schudniecie. Czyli robienie bardzo dużej intensywności, jeżeli chodzi o trening aerobowy i cardio, robienie bardzo dużej intensywności, a następnie spożywanie z dość znacznej ilości jedzenia tak naprawdę zmniejsza ten poziom albo nawet go niweluje. Były badania przeprowadzone w Stanach Zjednoczonych odnośnie treningów w basenie, tych tak teraz coraz bardziej popularnych aquareobików, bo się okazało, że kobiety, które brały w nich udział, tyły w perspektywie czasu, pomimo tego, że na nie chodziły. I co się okazało? Okazało się, że tyły dlatego, że trening w wodzie, bo pewno sami każdy z nas miał takie przykłady na własnej skórze, że kiedy pływacie w basenie, kiedy spędzacie generalnie czas w wodzie, nawet w wannie, to wychodzicie z niej dość zmęczeni. Woda po prostu tak jakby wyciąga naszą energię. I robiąc taki trening w basenie, one odczuwały takie ssanie i taki głód, że wychodząc z basenu, a zwłaszcza najczęściej to są osoby, kobiety po 40, 50 roku życia, które przynajmniej u nas w Fabryce Formy w Poznaniu, bo mamy basen, biorą udział w takich zajęciach, są właśnie kobiety z tej grupy wiekowej. Te kobiety zazwyczaj właśnie szły coś zjeść, a że miały duże ssanie, to jadły dużo. I okazywało się, że w ciągu dnia, na przykład na tym treningu spalały 600-700 kalorii nawet, a później, będąc już poza siłownią, poza basenem, poza tą strefą treningową, spożywały na przykład 800, 1000 albo i 1500 kalorii. W perspektywie czasu tyły, bo nie dość, że wyrównywały poziom, który spaliły, to jeszcze jadły nadwyżkę. I tak bardzo często można się z tym spotkać. I to jest właśnie główny problem. Więc trzeba zrozumieć, że trening cardio jest dodatkiem, który ma nas wspomóc, a nie jest celem w samym sobie. Ok? No to fajnie. Jak mamy to, to przechodzimy do punktu numer 2. Punkt numer 2 wiąże się z punktem numer 1, o nim już też wspominałem, czyli kalorie, czyli co? Dieta. Generalnie kobiety jedzą za mało. Tak, powtórzę to, kobiety jedzą za mało. Tak, jecie za mało i ty też jesz za mało. Dlaczego? Dlatego, że właśnie przez duży wydatek energetyczny robicie sobie deficyt kalorii, dodając do tego Właśnie treningi cardio w dużych ilościach zazwyczaj, bo kobiety jak sobie coś postanowią, każda z Was to na pewno potwierdzi, że Wy jak sobie coś postanowicie, to to musi się wydarzyć. Nie ma opcji, że jest inaczej. Zresztą mężczyźni też to potwierdzą, że kiedy ich kobieta coś sobie, żeby nie określić takiego obraźliwego sformułowania, coś sobie zaplanuje i ustali sama przed sobą, że chce to zrobić, to nie ma, że tego nie zrobi. Musi to zrobić. Także tak działa to też w tym przypadku. Więc jak wy sobie ustalicie, że będziecie robiły 6 razy w tygodniu cardio po godzinie czy półtorej, jakaś aktywność, dodatkowo jeszcze basen, bo chcecie być teraz fit, dodatkowo jeszcze dieta od pani H, albo od pani L, albo od kogoś jeszcze innego, 1000 kalorii, 800 kalorii, 1200, 1500 może max kalorii, na dzień dobry, gdzie wcześniej nie trzymałyście żadnej diety, chlebki ryżowe, jakieś nasiona chia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Same na przykład warzywa. Jeszcze też bardzo lubię kwestię wejścia w wegetarianizm z dnia na dzień. Generalnie wszystko niby spoko, ale do czego to doprowadza? To doprowadza do tego, że wasz metabolizm bardzo szybko będzie się adaptował, czyli zwalnia. Wasz organizm będzie się przyzwyczajał do tego, że tak dużą nadwyżkę, tak duży bilans kalorii jest waszym zero, czyli z jednej strony 800 kalorii czy 1000 kalorii stanie się waszą normą, taką, na której jesteście w stanie przetrwać. Z drugiej strony duży wysiłek fizyczny będzie dla waszego organizmu taką normą, czyli co to oznacza? To oznacza, że jeżeli po pierwsze nie zwiększycie tego wysiłku albo tego deficytu jeszcze bardziej, co w takim przypadku jest bardzo ciężkie, no to niestety, ale wasza waga spadać nie będzie. Druga kwestia jest taka, że no niestety, ale jeżeli zaprzestaniecie tego treningu albo zaczniecie jeść więcej, to momentalnie zaczniecie przybierać na wadze. Będzie efekt jojo, bo dla waszego ciała cały ten bilans, który spalaliście, nagle będzie nadwyżką. Czyli jeżeli dziennie robicie 2 godziny jakiejś aktywności fizycznej, która spala 1200-1300 kalorii, przykładowo, no to nagle, jeżeli to odstawicie, bo wam się już nie chce, bo jesteście przemęczone, coś normalne i absolutnie pewne po jakimś czasie w takiej sytuacji, to nagle się okazuje, że tyjecie, bo nagle macie, pomimo tego, że nawet nic nie jecie, wasz organizm ma spalonych mniej o 1000-1200 kalorii w ciągu doby, co powoduje, że w skali tygodnia jesteście w stanie przytyć około właśnie kilograma czystej tkanki tłuszczowej nawet. Także to jest tak zwany ten efekt jojo bardzo popularny i to nie jest absolutnie dobra sytuacja. Także przestrzegam was przed tym, dziewczyny, słuchajcie, to jest naprawdę straszne w waszym wypadku, tym bardziej, że kobiety dużo bardziej wbrew pozorom patrzą na wygląd niż faceci, bo niby facet macho, tak, chodzi na siłowni, chce prężyć muskuły, być duży, dowalony, dopakowany i tak dalej. Ale generalnie kobiety też chcą być seksowne, smukłe, fajnie wyglądać, mieć fajny tyłek, mieć fajnie takie Zarysowane mięśnie, delikatnie, bo delikatnie, ale chcą. Taka sylwetka typowo fit, prawda? Nie mówię o sylwetce zawodniczej, ale nawet takie fit. Większość kobiet chciałaby tak wyglądać. Nawet mieć lekki zarys pleców, cokolwiek. I to powoduje, że w sytuacji, w której macie taki efekt odwrotny, no to niestety, ale popadacie często w depresję i później wyjście z tych stanów naprawdę zajmuje bardzo, ale to bardzo wiele czasu. To się generalnie nazywa adaptacja metaboliczna i o adaptacji metabolicznej powiemy sobie już w następnym odcinku, który będzie poświęcony właśnie kwestiom dietetycznym. Ale tutaj chciałem ten temat nakreślić, bo jest to bardzo ważne. I kwestia numer 3. Lecimy. 3. Trening siłowy. Nie bójcie się, błagam, treningu siłowego. Większość kobiet myśli, że w sytuacji, w której zacznie trenować siłowo, wejdzie na tą magiczną strefę z ciężarami, gdzie są praktycznie sami faceci, ci neandertalczycy, którzy są tacy dowaleni, albo nie są, ale udają, że są. Takich jest w dzisiejszych czasach niestety więcej. No to mają w głowie ten obraz bardzo często, że będą wyglądały jak faceci, że one nie chcą mieć ramion jak faceci, że nie chcą mieć wielkich dowalonych nóg, że nie chcą mieć klatki piersiowej jakiejś tam wywalonej i tak dalej, wielkich pleców, tak? Słuchajcie, prawda jest taka, że za całą kwestię takiego przesadnego rozrostu masy mięśniowej, jak macie na przykład w kulturystyce kobiet, czy fitness sylwetkowym, jeżeli chodzi o kobiety, no to nie oszukujmy się, jest to bardzo ciężka praca, bardzo restrykcyjna dieta, ale jest to oczywiście też doping. I dopóki tego dopingu nie będziecie zażywały, to tak nie urośniecie. Ja znam naprawdę wiele kobiet, które trenują, wiele zawodniczek sportu sylwetkowych, bardzo dużo zawodniczek bikini i uwierzcie mi, że te, które naprawdę ciężko, ciężko tyrają, a nie mają żadnego wspomagania z zewnątrz, są w stanie uzyskać poziom nawet mistrzowski, jeżeli chodzi o bikini fitness. I teraz nawet nie tu, nawet w tej kategorii niewiele zawodniczek się na to decyduje, aby się nie wspomagać. Ten poziom jest coraz bardziej wyśrubowany, ale jeżeli jest zawodniczka, która ma naprawdę predyspozycje genetyczne do na przykład niższej tkanki tłuszczowej, ma fajny kościec, fajną sylwetkę i do tego dołoży bardzo ciężką pracę i bardzo ciężką dietę, ciężkie treningi właśnie siłowe, oczywiście treningi cardio też, ale dołożone do siłowych, a nie odwrotnie, to wtedy są w stanie osiągnąć takie rezultaty sceniczne. A kobieta, która ćwiczy sama dla siebie i będzie trenowała ciężko siłowo, trzymała naprawdę zdrową dietę, nie mówię o restrykcyjnej, żeby hormony nie siadły, no to wtedy właśnie jest kwestia tego typu, że są w stanie uzyskać tą sylwetkę, do której wy tak naprawdę wszystkie dążycie, czyli do sylwetki fit. Te wszystkie osoby, które widzicie w internecie, które widzicie w social mediach, na YouTubie, w telewizji, te wszystkie takie właśnie fit dziewczyny, które robią te wszystkie zajęcia aerobikowe i tak dalej, one w 99% Tą muskulaturę, tą sylwetkę zbudowały na treningu siłowym, a ten trening aerobowy jest dodatkiem. Ja nie mówię, że on nie działa, oczywiście, że działa, ale on jest formą cardio, a nie formą budowania sylwetki. Także tutaj musicie się na tym skupić. Większość z Was chce mieć bardzo fajne, wysmuklone nogi, duże, jędrne pośladki, takie fajne jabłka, jak ja to nazywam. I to tak naprawdę robi się przez ciężki trening siłowy, przez ciężkie hip thrusty, odwodzenia, przywodzenia i tak dalej, i tak dalej. Tych ćwiczeń jest dużo, przez przysiady z ciężarem i naprawdę każda moja klientka na treningach personalnych, która się tego obawiała, kiedy ją w końcu przekonałem, nawet po kilku treningach już mi mówi, że w sumie miałem rację, bo nie widzą jednak tego, że mają się jakoś rozrastać. Po kilku miesiącach, nawet po latach czasami niektóre też stwierdzają, że fajnie wyglądają, jest to sylwetka fit, ale właśnie nie są przerośnięte. I poza tym, nawet jeżeli macie predyspozycję do tego, żeby mieć przerost jakiejś tutaj grupy mięśniowej, przykładowo ud, co wcale nie jest takie oczywiste, bo większość kobiet jak ma duże uda i myśli, że ma duże, tak naprawdę jest to tkanka tłuszczowa i woda, bo generalnie kobiety z natury mają tendencję do trzymania i wody, i tkanki tłuszczowej, więc jak to zaczyna spadać, tak samo jest z pośladkami. Jak to zaczyna spadać, to się nagle okazuje, że ten pośladek wcale nie jest taki duży i ta noga wcale nie jest taka duża. I teraz, jeżeli wyćwiczycie cały czas, regularnie, to doprowadzacie do tego, że naprawdę modelujecie tą sylwetkę i ona jest po prostu estetyczna, seksowna, jesteście fit. I to wszystko jest związane z treningiem siłowym, a nie cardio. Cardio wspomaga tylko dietę pod tym kątem, żebyście mogły więcej jeść, żeby wasz układ hormonalny normalnie funkcjonował. Bo wracając jeszcze na szybko tylko do poprzedniego punktu, tego związanego z tym deficytem kalorii i dietą, jeżeli macie zbyt duży poziom minusowy na deficycie kalorii przez długi okres czasu, to niestety, ale w przypadku kobiet jest to bardzo niebezpieczne, bo może wam siąść cała gospodarka hormonalna, której później odbudowanie zajmuje czasami kilka lat. Także naprawdę, słuchajcie, to są trzy takie najważniejsze, w mojej opinii oczywiście trenera i osoby, która zajmuje się tym tematem od 8 lat, trzy najważniejsze rzeczy, jeżeli chodzi o kobiety i odkręcenie tego wszystkiego jest możliwe, ale zajmuje dużo więcej czasu i wtedy do punktu zero naprawdę potrzeba dużo czasu, żeby dojść. Także moim zdaniem skromnym lepiej od początku tego unikać, aniżeli później leczyć, tak? Czyli lepiej zapobiegać niż leczyć, tak jak w leczeniu. Także tak to wygląda. Jeżeli nie wiecie same, jak rozpocząć, czy jak kontynuować swoją przygodę, może któryś z tych punktów zauważyłyście, że macie u siebie, tak, że już teraz nieświadomie robicie coś, o czym powiedziałem w tych trzech punktach. Jeżeli jest tak, to oczywiście ja zalecam hamulec i to jak najszybciej, ale też z głową. Jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, to zgłoście się do jakiegoś trenera u was na siłowni, do kogoś, kto to macie świadomość, że ogarnia, do jakiejś osoby online. Możecie do mnie, oczywiście zapraszam, współpraca online czy stacjonarna, nie ma problemu. Kontakt priv, czy to przez social media różne, czy przez maila. Informacje macie też w informacjach pod filmem. Możecie się zgłosić do mnie. Jeżeli nie chcecie do mnie, okej, <laughs> nie musicie, naprawdę. Jest naprawdę wiele osób w branży, które ogarniają temat.
Część z nich jest bardziej zapracowana, część mniej. To już jest kwestia waszego wyboru. Ale naprawdę, czy zapytajcie jakąś koleżankę, którą znacie, która ma na przykład fit sylwetkę, jeżeli oczywiście macie taką. Także naprawdę, słuchajcie, można sobie poradzić tylko z głową. Z głową, z głową, z głową, jeszcze raz z głową. Także słuchajcie, to było wszystko, jeżeli chodzi o ten materiał. Piszcie w komentarzach, jakie materiały was zainteresowały. Dziewczyny mogą pisać oczywiście, jakie mają inne problemy. Ja postaram się w komentarzach odpowiedzieć. Jeżeli będzie się coś pojawiało wiele razy, to zrobimy o tym osobny materiał. I co? Zapraszam was na kolejne materiały na kanale, najbliższy już w poniedziałek.